Ukrzyżowanie Pana Jezusa. W tę pierwszą sobotę miesiąca, jednocząc się z intencjami Niepokalanego Serca Maryi, przenosimy się sercem i modlitwą na Golgotę. To tam, na tym jerozolimskim wzgórzu dokonało się nasze zbawienie. To tam nasz Bóg i Zbawiciel, Jezus Chrystus, wziąwszy na siebie wszystkie zbrodnie i grzechy świata, każdego człowieka, odkupił je, ofiarowując za nas samego siebie. Ta śmierć, choć niewyobrażalnie okrutna i niesprawiedliwa, stała się jedyną, która nam przyniosła ocalenie od wiecznej zguby. Co by było z nami, pogrążonymi nieustannie w grzechu, gdyby nie najświętsza krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, przelana za każdego z nas? Gdziebyśmy byli w naszej nędzy i biedzie, pozostawieni na łup złego ducha, gdyby nie głośne wołanie z Golgoty: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Dokąd zaprowadziłaby nas nasza nieprawość, gdyby jedyny sprawiedliwy nie powiedział: wykonało się oraz w ręce Twe, Ojcze, składam ducha mego. I choć tam na Golgocie była spora grupa ludzi, żołnierzy, oprawców, żydowskich kapłanów i zwykłych gapi, to tych, którzy wiedzieli i rozumieli, co tam się wówczas dokonywało, było bardzo niewielu. Jeden apostoł, kilka kobiet i jeszcze skruszony łotr proszący Jezusa: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Ale przede wszystkim, jak mówi nam o tym Ewangelia świętego Jana, obok krzyża Jezusowego stała matka Jego. Stała jak królowa męczenników, przeżywająca w swym pięknym sercu najokrutniejszy ze wszystkich rodzaj męczeństwa. Oto zmuszona patrzeć na śmierć niewinnego syna, zasądzonego na haniebną karę.
Stała. Nie opuściłaś go, matko, odkąd został pojmany w Ogrójcu, choć opuścili go uczniowie. Towarzyszyłaś mu aż do chwili, kiedy musiałaś w ogromnym bólu patrzeć, jak konał na twoich oczach. Stałaś obok. Chyba wszystkie matki na ziemi pojmują, co to znaczy. Szczególnie wszystkie matki patrzące z bezradnością i nieogarnionym bólem na swoje chore dzieci, gdy nie mogą im pomóc w cierpieniu. Maryja stoi, to znaczy jest obok. Stoi, to znaczy jest gotowa. Widząc, jak jej syn umiera zamęczony, nie ucieka od cierpienia, nie oddala się, ale zbliża się do krzyża, gdzie syn ma umrzeć. Bolesna Matko, pozwól, że i ja towarzyszyć Ci będę w Twej obecności przy śmierci Twojego i mojego Jezusa. Stałaś pod krzyżem. Udręczona matka patrzy na Jezusa, całego poranionego biczami i cierniami. Chciałaby, aby przynajmniej, skoro już musi umierać, oddał ducha na jej rękach, ale do tego nie dopuszczono. O krzyżu, mówi, oddaj mi mojego syna. Ty jesteś szubienicą dla łotrów, a mój syn jest niewinny. Nie martw się, matko, jest wolą Ojca Przedwiecznego, że ci krzyża Jezusa nie zwróci, aż dopiero po śmierci i oddaniu ducha. O Królowo bolesna, wyjednaj mi, bym bolał nad swoimi grzechami. Tak tę scenę rozważał święty Alfons Liguori, gdy pisał: stała pod krzyżem matka jego. Rozważ, duszo moja, jak Maryja stoi u stóp krzyża, wpatrzona w Syna, Syna, który zarazem był jej Synem i jej Bogiem, Synem, gdyż od wieków wybrał ją na swoją matkę i w swej miłości wyżej ją postawił od wszystkich ludzi, wszystkich aniołów. Syn tak piękny, tak święty i tak kochany. Syn, który zawsze był jej posłuszny, Syn, który był jedyną jej miłością, a zarazem Synem Bożym. I oto matka musiała patrzeć, jak wśród cierpień ten syn umiera przed jej oczyma. Maryjo, Matko najsrożej bólem dotknięta ze wszystkich matek, współczuję z Twoim sercem, zwłaszcza gdy patrzyłaś, jak Jezus wyprężył się na krzyżu, otworzył usta i wyzionął ducha.
Przez miłość do tego Syna zmarłego dla mego zbawienia polecaj Mu moją duszę, a Ty, mój Jezu, przez zasługi boleści Maryi miej litość nade mną i użycz mi łaski, bym umierał dla Ciebie, jak Tyś dla mnie umierał. Niech umrę, Panie mój, powiem za świętym Franciszkiem z Asyżu, z miłości ku Tobie, któryś raczył umrzeć z miłości do mnie. Jeśli kobieta traci męża, gdy on umiera, ona staje się wdową i mówimy o stanie wdowieństwa. Ale jeśli matka traci dziecko, to kim się staje? To jak ją nazwać? Jak nazwać te matki, które musiały i nieustannie muszą stawać przy trumnie swojego dziecka, niezależnie czy żyło ono minutę, godzinę, miesiąc, czy miało pięć, dziesięć, czy czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt lat? Jak nazwać matki, które tracą swe dzieci w innej śmierci, śmierci nałogu, dzieci utracone przez narkotyki, alkohol, używki czy inne uzależnienia od komputera, seksu czy czegokolwiek jeszcze. Jak je nazwać? Jak o nich mówić? O tych matkach bolesnych, o tych uginających się z żalu i bólu przy krzyżu swojego dziecka. Ile takich matek trwa dzień i noc przy łóżkach swoich chorych, często nieuleczalnie, albo już konających dzieci. Można tylko powtórzyć słowa wyjęte z biblijnej Księgi Lamentacji. Wszyscy zdążający drogą, przyjrzyjcie się, patrzcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza, którą doświadczył mnie Pan? Słusznie pisała pewna osoba zakonna, dzieląc się swoim doświadczeniem, nieobcym z pewnością żadnemu kapłanowi czy siostrze zakonnej. Wydaje się, że jednym z najbardziej przejmujących i niezwykle trudnych doświadczeń jest, gdy rodzice lub jeden z rodziców, najczęściej matka, przychodzą czy dzwonią w sprawie swoich dzieci.
Jest rozpacz młodej matki zdesperowanej z powodu swojego małego dziecka czy niemowlęcia, które traci niemalże na oczach z powodu choroby, błagającej o cud życia czy zdrowia. Ból kobiety po kolejnym poronieniu. Inny jest ból niemalże wewnętrznie rozdzierający rodziców martwiących się o swoje dorosłe dzieci, którym coś nie wyszło w życiu, nie ułożyli go sobie najlepiej, na przykład córka popadła w chorobę, nałogi, nie może ukończyć studiów. Jest ich bezradność, bo nie umieją, nie wiedzą, jak pomóc dziecku, aby było szczęśliwe. Jest przeszywające cierpienie matki, która straciła w niejasnych okolicznościach dorosłą córkę za granicą. Żal i ból ogromny, bo nie była pojednana z Kościołem, że umarła bez sakramentów. Albo ściskający gardło ból matki proszącej o modlitwę za córkę czy syna, poruszające cierpienie matki, która straciła w przeciągu kilku dni czterdziestoletnią córkę w wyniku nagłej, piorunującej choroby. I wiele innych przykładów doświadczenia ludzkiego cierpienia, jedynie Bogu samemu znanego. A pod krzyżem matka stała, Stabat Mater Dolorosa. Matko bolesna, Ty byłaś doskonale zjednoczona ze swoim ukrzyżowanym Synem, Syn Boży i Jego Matka. Byliście jakby dwoje w jednym ciele. Cierpiałaś nie tylko jako matka, której syn został tak potwornie storturowany i zamordowany. Cierpiałaś również dlatego, że doskonale rozumiałaś straszliwość ludzkiego grzechu, skoro doprowadził on aż do ukrzyżowania Syna Bożego, Twojego Syna. Do głębi przejmująco pisał o tym święty Jan Paweł drugi. Nikt, tak jak matka ukrzyżowanego, nie doświadczył tajemnicy krzyża.
Owego wstrząsającego spotkania Bożej sprawiedliwości z miłością, owego pocałunku, jakiego miłosierdzie udzieliło sprawiedliwości. Nikt też, tak jak ona, Maryja, nie przyjął sercem owej tajemnicy boskiego zaiste wymiaru odkupienia, która dokonała się na Kalwarii poprzez śmierć jej syna wraz z ofiarą macierzyńskiego serca, wraz z jej ostatecznym fiat. Zaś jeszcze mocniej wyraził tę prawdę, gdy napisał, że na Kalwarii dokonywało się poniekąd zaprzeczenie tej obietnicy, jaką złożył Maryi anioł Gabriel, zwiastując jej, że ma zostać matką Mesjasza. Anioł Gabriel zapowiedział o jej synu, że będzie on wielki, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida oraz że będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. A oto, kontynuuje święty papież, stojąc u stóp krzyża, Maryja jest świadkiem całkowitego po ludzku biorąc zaprzeczenia tych słów. Jej syn kona na tym drzewie jako skazaniec, wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści wzgardzony tak, iż miano go za nic, zdruzgotany. Ale właśnie wówczas ona trwa w absolutnym zawierzeniu Bogu. Nawet jej straszliwe cierpienie jako matki nie jest w stanie w niczym zmącić jej wiary. Jakże to ważne dla nas, Maryjo, słowa. Ile razy wydaje się nam w naszym życiu, że Bóg jakby zapomniał, jakby nie słuchał, jakby nie dotrzymywał obietnicy, wystawiając nas na różne bolesne próby, wystawiając na te próby serca, cierpiące matki, a także ojców. Błagamy Cię dziś, najboleśniejsza z matek, za nimi wszystkimi, za matkami i ojcami tracącymi swoje dzieci, za tymi, którzy tracą je fizycznie przez chorobę i śmierć, ale i za tymi, którzy tracą je duchowo, moralnie i psychicznie, patrząc jak ich własne dziecko się gubi, zatraca lub pogrąża się w złych wyborach. Maryjo, Ty, która stałaś pod krzyżem, wytrwałaś pod nim, pomóż im nie utracić wiary i ufności.
Bądź ich orędowniczką i wspomożycielką. Wołamy dziś do Ciebie z głębi naszych serc, z serc bolejących i zranionych wznosi się nasza pokorna modlitwa ku Twemu niepokalanemu, ale i bolesnemu sercu. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Matko Bolesna, nasza Matko.